Czy ma znaczenie, o jakich porach mamy pić na przykład kefir lub zsiadłe mleko? To znaczy, czy pić na przykład na czczo, czy przed posiłkiem? I drugie, dlatego że dotyczy tego samego, jeżeli w żołądku jest kwas solny, to jakim sposobem bakterie z zsiadłego mleka przeżyją podróż do jelita? Dzień dobry, Andrzej Kawka, Klinika Medycyny Zintegrowanej KawKaje. Kolejne pytanie, właściwie pytania, kochani. Nie wiem, czy moje pytanie nie będzie głupie, ale czy ma znaczenie, o jakich porach mamy pić na przykład kefir lub zsiadłe mleko? To znaczy, czy pić na przykład na czczo, czy przed posiłkiem lub czy przed pójściem spać jako ostatni posiłek, czy to jest bez znaczenia, dobra. I drugie, dlatego że dotyczy tego samego, jeżeli w żołądku jest kwas solny, to jakim sposobem bakterie z zsiadłego mleka przeżyją podróż do jelita? To może trochę od drugiego pytania. To jest bardzo dobre pytanie. Jeśli jest kwas solny w żołądku, taki jaki być powinien, czyli między 1 a 2, to nie wszystkie bakterie są w stanie przedostać się do jelit i to jest prawda. Natomiast, kochani, ręka do góry, kto ma takie pH? Jeśli to jest jeden Polak na 100, to myślę, że to i tak już jest bardzo, bardzo zawyżona statystyka, zbyt bardzo optymistyczna statystyka. Ja myślę, że praktycznie nie ma takich ludzi. Dlatego, że żeby mieć prawidłowe zakwaszenie w żołądka, takie naprawdę, jakie powinno być, powinniście być, kochani, właściwie na diecie mięsnej przez długi okres czasu, żeby ten żołądek do tego dotarł. Jeśli jadacie zboża, węglowodany złożone, jeśli jadacie słodycze, cukry i wszystkie tego typu warzywa i wszystkie tego typu rzeczy, wasz kwas solny się rozrzedza, więc nawet podczas jedzenia, jeśli wasze pH jest 3, to będzie naprawdę bardzo dobrze, a przy pH 3 bakterie, które są w zsiadłym mleku, będą normalnie przechodzić do jelit. To jest pierwsza rzecz. Druga sprawa, więc u, nie wiem, większości Polaków, to będzie 99,9, nie wiem, no trudno mi powiedzieć, ale praktycznie u wszystkich Polaków nie będzie aż tak dużego pH w żołądku, które mogłoby doprowadzić do tego, że te bakterie zginą. Jeśli będzie, to się tylko cieszyć, to znaczy, że wasz układ pokarmowy działa wyśmienicie. Natomiast z drugiej strony, nawet jeśli bakterie zginą w żołądku, ze względu na kwas solny na przykład, to i tak dla naszych jelit jest to bardzo dobra informacja, dlatego że w zsiadłym mleku, czy w kefirach, znaczy w zsiadłym mleku, przepraszam, czy w kiszonkach przede wszystkim, oczywiście kefir czy jogurt będzie też do tego należeć, znajduje się kwas mlekowy, a kwas mlekowy sam w sobie będzie wchodził do jelit i kwas mlekowy zabija te bakterie, których chcemy się pozbyć. Mało tego, metabolity, które wytwarzają się z dobrych bakterii po śmierci, również będą wpływać na odżywianie innych dobrych bakterii, a eliminację innych złych bakterii, ponieważ tam cały czas dochodzi do wojny. Więc bez względu na to, czy w 100% te bakterie dojdą do jelit, czy tylko w jakiejś części, a reszta to będą metabolity i kwas mlekowy, to zawsze, za każdym razem będzie to dobra sytuacja. No i po prostu tyle.
O jakich porach dnia pić? Tak naprawdę nie ma to na początku większego znaczenia, dlatego że na początku można to zrobić po prostu z jedzeniem, podawać po łyżeczce. Właśnie z tego powodu, o którym powiedziałem. Jeśli jest już lepiej, można podawać po łyżce, a jeśli jesteście w stanie już Państwo wypić, nie wiem, pół szklanki zsiadłego mleka, szklankę zsiadłego mleka, bezwzględnie, nieważne kiedy, to w poprzednim odcinku nagrywałem procedurę, którą powinno się zastosować, albo można zastosować, którą ja stosuję u siebie i u naszych podopiecznych. To jest to, że przyjmujemy, wypijamy tą szklankę zsiadłego mleka na noc, jako ostatnią rzecz, którą robimy. Wypijamy i idziemy spać, a najlepiej dołożyć do tego te 4 probiotyki, o których mówiłem, które dostaniecie Państwo na sklepie internetowym kawkaje.com z kodem rabatowym KawkaJe 5%. Więc na początku można przyjmować kiedy się chce, ale wiadomo, że najlepszym rozwiązaniem docelowo byłoby to zrobić rzeczywiście około posiłkowo, a na pewno nie z posiłkiem, który zawiera mięso, jaja, ryby. Ale na początku, ze względu na to, że na początku następuje delikatna, powolna wymiana i są małe ilości tych dobrych probiotyków, może to być podawane o każdej porze, z każdym posiłkiem, kompletnie bez znaczenia, ponieważ zanim dojdziecie Państwo do tego, aby kwas solny w żołądku był wystarczająco dobry, to ręczę Państwu, że przy dobrych wiatrach zajmie to Państwu minimum kilka albo nawet kilkanaście miesięcy. Ocet jabłkowy dokwasza nasz żołądek maksymalnie do poziomu 3, ale ocet to też swego rodzaju bakterie, więc w pH 3 bakterie żyją, a nie sądzę, żeby ktoś z oglądających miał niższe pH w żołądku niż 3,0. Pozdrawiam. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszamy do kolejnego odcinka.